Cześć wszystkim, z tej strony Krzysiek z grupy Gambit Tradera. Mamy sobotę pierwszego listopada, ostatni z dwóch miesięcy tego roku. W tle wielkie oczekiwania na dobrą końcówkę, na rajd Świętego Mikołaja. I choć po ostatnim spotkaniu F O M C jest tutaj nadzieja, że troszkę więcej pieniędzy wpłynie na rynek, to jednak nie widać jeszcze optymizmu na wykresach. We wczorajszym materiale nasz kolega Rafał mówił co nieco na ten temat. Koniecznie sprawdźcie. Macie tam zestawienie B T C ze złotem i indeksem Nasdaq. A my dzisiaj przeanaliz-, przeanalizujemy sobie ostatnie ruchy Bitcoina oraz spróbujemy odnieść to do altcoinów. Powiemy sobie też, na jakie altcoiny według mnie można jeszcze zwrócić uwagę oraz jakich tokenów po prostu się wystrzegać. Zapraszam Was również na serwer Discord, gdzie znajdziecie analizy nie tylko z rynku krypto. Link zostawiam w opisie tego materiału. Jesteśmy na wykresie Bitcoina na interwale jednodniowym, na interwale dziennym. Cały czas nie wykluczam tutaj spadku w okolice dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt kilka tysięcy. E, to jest ta, e, strefa niebieska, e, gdzie de facto moglibyśmy oczekiwać jeszcze mimo wszystko utrzymania tego trendu globalnego wzrostowego. E, I tutaj coraz więcej przesłanek pojawia się za tym, że ten zjazd właśnie w tej okolicy mógłby się tutaj odbyć. Ostatnim razem, kiedy sobie analizowaliśmy wspólnie wykres, mówiliśmy o tym, że tutaj pojawiły się sygnały, e, na te właśnie pogłębianie spadków po tej emocjonalnej świecy, e, z dnia dziesiątego października. Na ostatnim materiale, e, byliśmy mniej więcej w tym ruchu tutaj, mm, do góry, jeszcze przed tym szczytem na stu czternastu tysiącach i rozpatrywaliśmy sobie taką właśnie strukturkę korekty, e, A B C, e, gdzie mówiliśmy sobie, że to będzie najlepsze miejsce do tego, żeby zobaczyć właśnie kolejny impuls w dół, e, który mógłby właśnie nas nawet zaprowadzić, e, właśnie w te rejony. Tutaj minimum powinien być ten dołek, e, natomiast oczywiście w dłuższej perspektywie prawdopodobnie właśnie ta strefa poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy.
Mówiliśmy też sobie o tym, właśnie rozpatrując te lokalne struktury, że może nawet niekoniecznie tutaj dolecą, ale po prostu może ten ruch nam się tutaj złamie wcześniej. To były bodajże gdzieś tutaj te okolice i że już nawet po takim złamaniu tutaj możemy się zacząć obsuwać. No jak widzimy po czasie jednak cena była w stanie tutaj dojść po te sto szesnaście tysięcy. No i dostaliśmy ten spadek. Co dalej? W momencie, kiedy ten spadek nam się tutaj pojawił, ja sobie wyznaczyłem tutaj strefę, która ewentualnie ten spadek mogłaby nam zatrzymać. Jest to strefa na podtrzymanie tego trendu wzrostowego. Ona została tutaj naruszona. E, interwał czterogodzinowy po tym naruszeniu, po wybiciu tego tutaj dołka, tych dołków w zasadzie, no on tutaj, e, to wybicie dało nam jakąś reakcję, ale mimo wszystko, jak sobie zejdziemy jeszcze niżej, to ten spadek wywołany tutaj reakcją z tych stu szesnastu tysięcy dolarów, ten spadek nie został jeszcze złamany. Jak widzimy, jak widzimy na tym załączonym obrazku, no to tutaj ten ruch spadkowy, on cały czas postępuje i żeby można było mówić o jakiejkolwiek kontynuacji wzrostów, no to moim zdaniem musimy wyraźnie pokonać najpierw wierzchołek na stu jedenastu tysiącach sześciuset mniej więcej, czyli ten zielony scenariusz. Dopiero w momencie, kiedy ta cena pokona nam ten poziom, pokona tą całą strefę podażową, dopiero wtedy na powrocie ewentualnie będzie można się zapatrywać na to, aby ten Bitcoin faktycznie jeszcze mógł zmierzać troszkę wyżej, być może w granice stu dwudziestu tysięcy, być może po nowe A T H. Będziemy to też obserwować na bieżąco. Póki co ten ostatni ruch, mimo że był dosyć ładny spod tych dołków, no to on też tutaj został złamany. Po tym złamaniu jest tutaj też lokalna strefa, która powinna tą cenę ściągać w dół. Na chwilę obecną obserwuję sobie ten dołeczek. Jeżeli on tutaj zostanie złamany, no to znowu zwiększa się coraz bardziej szansa na to, że będziemy się tutaj obsuwać. Jeżeli natomiast mimo tego tutaj złamania będą dalej tutaj podbijać tą cenę, no to może się okazać, że faktycznie prędzej czy później dostaniemy zaliczenie tego wierzchołka i będziemy mogli rozpatrywać scenariusz wzrostowy. Na chwilę obecną mielimy się w strefie podażowej. Mamy weekend, te ruchy nie są może jakoś specjalnie gwałtowne. Widzimy to chociażby po tych świecach tutaj, że no mimo wszystko mielą się.
E, więc dopiero prawdopodobnie gdzieś w poniedziałek, niedziela wieczór, poniedziałek, po prostu przyszły tydzień, być może zobaczymy, w którą stronę nam się to określi. Na chwilę obecną po prostu obserwacja i mimo wszystko, tak jak mówię, na razie jeszcze scenariusz spadkowy. Przede wszystkim trzeba obserwować, jak będą nam się zamykały te poszczególne interwały wyższe, czyli dzienny interwał. Na pewno zejście na dziennym interwale, zamknięcie się tutaj właśnie pod tą strefą korpusem, to już będzie bardzo mocny sygnał do tego, że będziemy się kierowali w dół. Oczywiście tygodniowy interwał. Tygodniowy interwał cały czas tutaj jest wyciągany pod te ostatnie dołki. Zamknięcie tygodniowego interwału pod tym, pod tym dołkiem korpusem, no też tutaj będzie bardzo mocnym sygnałem, zarówno dzienny, jak i tygodniowy interwał. W momencie, kiedy się obsunie pod te dołki w okolicach sto siedem tysięcy trzysta dolarów, to już będzie dosyć mocna przesłanka do tego, że będziemy się w dłuższej perspektywie tutaj obsuwać, jak dla mnie. No i mamy miesięczny interwał. Miesięczny interwał, który zamknął nam się całkiem niedawno. No i widzimy, ta miesięczna świeca, ona tutaj sugeruje niezdecydowanie. Mamy mimo wszystko knot od góry i równie duży knot od dołu, więc rynek w ten sposób tutaj pokazuje, że jeszcze nie zdecydował, w którą stronę to może iść. I po tej miesięcznej świecy nie jestem w stanie w stu procentach stwierdzić, że czy to będzie góra, czy dół. Dlatego znowu musimy wracać na te niższe interwały, tygodniowy interwał, dzienny interwał i obserwować, jak one się nam będą zamykać. Do tego właśnie dochodzi ta lokalna struktura, która może być tutaj prędzej czy później złamana, albo po prostu utrzymana właśnie, jeżeli chodzi o ten trend spadkowy, od tej naszej strefy zakończenia korekty.
Przyszłość przyszła do mnie dzisiaj i zapukała do moich drzwi. Ogłosiła się moim sojusznikiem, aby mnie chronić na zawsze. Przyszłość była bogata i dojrzała. Mój partner do końca, rzetelny, słowny i profesjonalny. Gambit Tradera i AvaTrade są razem.
No dobrze, ale jak to wszystko będzie się miało w stosunku do altcoinów?
Jeżeli chodzi o tą lokalną strukturę na Bitcoinie, oczywiście jeżeli Bitcoin pokona tą strefę podażową i tutaj zaczniemy się znowu wspinać, tego samego można będzie oczekiwać po altcoinach. Jeżeli natomiast Bitcoin utrzyma tą strefę podażową i zacznie staczać się coraz bardziej w dół, no to oczywiście altcoiny w tej perspektywie tak samo na pewno nie wytrzymają i również będą pogłębiać spadki. Niestety, ale przechodząc właśnie do altcoinów, większość z nich wciąż ma struktury spadkowe. I jak popatrzymy sobie na chociażby takiego Dota, no to tutaj widzimy, że ten trend spadkowy, on tutaj jest utrzymywany. De facto nawet ten ostatni ruch tutaj, który, który mamy od tego szczytu, on też nie został jeszcze złamany. Jak sobie przejdziemy na dzienny interwał, no to widzimy, że ta emocjonalna świeca dziesiątego października, ona co prawda została tutaj wyciągnięta, no ale jak popatrzymy sobie na właśnie ten ruch za plecami, to co tutaj nam się narysowało w dół, no to wciąż nawet nie dotarliśmy jeszcze do strefy podażowej. To będzie nasza strefa podażowa i ten wierzchołek, który tutaj w tym wypadku znajduje się na cztery kropka osiem siedem dziewięć dla kontraktów na Bybicie, dla kontraktów futures. Ta strefa i ten wierzchołek, on tutaj może te spadki nadal trzymać w dół. Dlatego w kontekście rosnącego w najbliższym czasie Bitcoina, gdyby Bitcoin pokonał tą strefę podażową, może się okazać, że Bitcoin zrobi nowe A T H, a tutaj dotrzemy tylko i wyłącznie takim ruchem do strefy podażowej i nadal będziemy się staczać w dół. Więc coiny, które wyglądają w ten sposób i mają tutaj ten permanentny trend spadkowy za plecami, no wydaje mi się, że tutaj raczej powinniśmy odstawić na bok, bo wszystko, co tutaj nam się będzie rysowało wraz z Bitcoinem do góry, po prostu będzie tylko i wyłącznie korektą. Podobnie I C P, tutaj tak samo. Wygląda to dosłownie w ten sam sposób, ten ostatni ruch i ta świeca emocjonalna z dziesiątego, ona też tutaj nie została jeszcze w pełni pokryta. Strefa podażowa nie została nawet zaliczona, więc tutaj też jak najbardziej może się okazać, że nawet przy wzrostach na Bitcoinie dotrzemy tylko do strefy podażowej i będziemy dalej się obsuwać w dół. Oczywiście trzeba sobie powiedzieć, że może się okazać, że ta strefa zostanie przejechana i w momencie, kiedy Bitcoin będzie sięgał po coraz to wyższe wyceny, no to tutaj, gdyby tym coinom udało się pokonać też te swoje strefy podażowe, to dopiero wtedy będziemy się na nie zapatrywać do góry. Na ten moment jednak wolałbym takie coiny osobiście odstawić i bardziej rozpatrywałbym właśnie handel w dół z tych stref, aniżeli zapatrywać się na jakiekolwiek wzrosty i, i rajd świętego Mikołaja na nich. Natomiast zupełnie inaczej wyglądają coiny typu Monero i T A O, do którego sobie zaraz przejdziemy. Jeżeli chodzi o te coiny, no to tutaj widzimy, że te struktury wzrostowe, one tutaj zostały w dłuższej perspektywie też utrzymane. Nie mamy tutaj coraz to no, nowych dołków. Jeżeli chodzi o D O T i C P, tam widzieliśmy permanentny ten trend spadkowy. Tutaj widzimy, że, że mimo wszystko trend wzrostowy został utrzymany. dziesiątego października przy tym spadku tutaj też widzimy, że nie dostaliśmy nowego dołka. Co prawda ten tutaj wewnętrzny trend, on został złamany, ale też widzimy, że nawet w tym momencie ten szczyt, z którego dostaliśmy ten emocjonalny spadek, on tutaj już został pokonany, więc na takim coinie mógłbym stwierdzić, że tutaj będą perspektywy do tego, aby to mogło się dalej wspinać. Oczywiście w momencie, kiedy Bitcoin będzie się wspinał, tutaj tak samo będziemy obserwowali sobie, jak zachowują się te struktury, czy one przypadkiem nam się nie łamią, ale zgodnie z tym ruchem na Bitcoinie, tutaj ten właśnie trend wzrostowy tak samo powinien zostać zachowany. Troszkę innym przykładem jest tutaj T A O, bo tutaj mimo wszystko dostaliśmy usunięcie się tego, odsunięcie się tego, tej ceny poniżej tych dołków, więc dostaliśmy, dostaliśmy jak gdyby przy tym emocjonalnym zjeździe bardzo niskie wyceny, ale tutaj również w przypadku tego coina widzimy, że po tym zdarzeniu cena została wyciągnięta ponad ten ostatni wierzchołek, z którego dostaliśmy emocjonalny spadek i tutaj też zaczynamy budować się do góry. Na T A O dostaliśmy też o wiele ważniejsze złamanie. Jak widzimy, ten trend spadkowy, który tutaj właśnie nam się narysował w ten sposób. Nie dość, że dostaliśmy złamanie tego właśnie tutaj ostatniego e, spadku, to dostaliśmy jeszcze złamanie kluczowego wierzchołka, jeżeli chodzi o ten nadrzędny trend spadkowy. E, więc tutaj również zapatrywałbym się pozytywnie jeżeli chodzi o pozycję, e, do góry przy sprzyjającym Bitcoinie. E, co jeżeli Bitcoin będzie chciał nam się obsuwać w kierunku dziewięćdziesięciu tysięcy? Jeżeli ten scenariusz jednak po dziewięćdziesiąt tysięcy będzie nam się realizował, no to oczywiście spodziewam się, że te coiny, które tutaj kiepsko wyglądają, one mogą nawet porobić kolejne nowe dołki, tak? Więc tutaj D O T, I C P i inne tego typu coiny może się okazać, że nawet nie dolatując do tej strefy podażowej i tak porobią nowe dołki. Natomiast po tych coinach, które wyglądają znacznie lepiej i utrzymują te struktury wzrostowe, no to tutaj trzeba będzie szukać miejsca i jak gdyby rozpatrywać sobie miejsce odbicia, e, zgodnie właśnie ze strefą na Bitcoinie, czyli jeżeli na Bitcoinie znajdziemy się w tej strefie przy dziewięćdziesięciu tysiącach, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt parę tysięcy, no to wtedy trzeba będzie zweryfikować, gdzie właśnie będziemy znajdować się na tych coinach, e, tych lepiej prosperujących. Czy one będą w stanie utrzymać te ostatnie dołki, czy one będą w stanie utrzymać właśnie tą strukturę wzrostową. Jeśli tak, no to w tym momencie także będziemy się właśnie z tych odpowiednich dla danego coina rejonów, e, pozycjonować, e, dalej pod wzrosty. Te wzrosty na Bitcoinie, jeżeli dotarlibyśmy do tych dziewięćdziesięciu tysięcy, no to oczywiście one niekoniecznie mogą już nas zaprowadzić po, po nowe A T H, ale być może będzie to jakieś paliwo, gdyby to nawet miało być jakieś odreagowanie, to być może właśnie będzie to jakiekolwiek paliwo do tego, żeby altcoiny lepiej prosperujące zrobiły jakieś poważniejsze odbicia przy sprzyjającej, obsuwającej się również dominacji na Bitcoinie. Tak na to patrzę, tak bym to widział w najbliższym czasie. Ostatnie dwa miesiące zobaczymy, czy będą pozytywne, czy jednak będą rozczarowujące. Wydaje mi się, że zdecydowanie mimo wszystko trzeba wszystko korelować z Bitcoinem, patrzeć na zachowanie Bitcoina, jak tutaj nam się to wszystko, e, układa i na podstawie tych ruchów pomimo wszystko są zależne altcoiny cały czas w stu procentach od tego naszego jednego górującego aktywa, e, więc to będzie dla nas wyznacznikiem wzrostów, spadków i ewentualnych stref, z których moglibyśmy handlować czy to do góry, czy to do dołu. Napiszcie w komentarzu, jakie wy altcoiny obserwujecie, które być może chcielibyście rozpatrzyć na następnych przeglądach. Jeżeli będziecie mieli jakieś ciekawe propozycje, to oczywiście prawdopodobnie pojawią się tutaj też na nagraniu.
Dajcie znać, jak zapatrujecie się na te ostatnie dwa miesiące. Czy będzie góra, czy będzie dół. Jestem ciekaw waszych opinii. No i oczywiście zostawcie łapkę do góry, jeżeli podobał wam się ten filmik. Zostawcie zdecydowanie subskrypcję, abyście nie przegapili kolejnych materiałów. A ja życzę wam spokojnego weekendu i udanego handlu w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć.